Kochani, dzisiaj legal włam dla Królowa Poznania. Ja tutaj tak, o, widzę, że tu ma zadymiarkę, Zinkę, Arię, Darię. TXT. Dobra, nic nie będziemy ruszać. Oczywiście tylko siebie tu dodam. Dobra, poczekamy na... Super, super. Nie dostałam zaproszenia w ogóle. Zaczynasz nagrywać. Dobra, już trudno, nie będę dodawać, bo mi się coś nie chce załadować, ale nie wiem, tu nie ma żadnych prezentów. Dobra, nie będę patrzeć. Spokojnie. A jaki ma status? Jesteś super osóbką. Pozwoli mi zmienić hasło. Ech, nie Jezu, jakie hasło. Statusa, więc zmienię statusa, a też chcę zrobić luczka. Widzę, że ma mało rzeczy, więc ciężko będzie zrobić luczka. Ale się postaram. Przepraszam, że po prostu tak ciągam nosem, ale przed chwilą płakałam, więc przepraszam. <laughs> Dobra. Nie ma tu nic spaka, więc okej. Ale to tam. Tego nie potrzebuję. Ole big oczy. <laughs> Jakie malutkie. Dobra. Luczek zrobiony. Coś czułam, że nie czułam, że nie miałeś chyba zmienionego żadnego takiego, no.
Kurde, kopii. Ale jak miałeś, to bardzo przepraszam. Ale nie powinieneś mieć. Przynajmniej mi się wydaje. Dobra, to teraz zrobimy sobie arta. Najgorsze, że to jest to, że nie mam mnie tu, a więc lipa. No, trochę to by słabiutkie jest, ale już trudno. Co tu masz? A, takie standardowe. Dobra, co ja tu miałam? A. Nie dla Jezu, tylko niestety ja tutaj nie mam mnie. Łełe, ale trudno. Oczywiście nic tutaj nie będę sobie wysyłać, nic nie sprawdzam. Tylko zrobię jeszcze luczka. <laughs> Nie wiem, po co dałam to. O! Sporo. A, to te naklejki wszystkie standardowe. Okej. Dobra, lega była. Przepraszam. Ode mnie, czyli od Wikawiczka99. I jeżeli chcecie, żebym to ja, żebyście to wy byli u mnie na odcinku i żebym wam zrobiła legal włama, po prostu napiszcie, nic nie będę zdradzać, po prostu napiszcie mi, że właśnie chcecie. Napiszcie mi pod tym filmikiem, pod tym komentarzem. Czekajcie. Dobra, kochani, to by było na tyle. Pa!